Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że święto pierwszego listopada to jest tak naprawdę święto kobiet, większe niż ósmego marca. Bo co kobieta ma ósmego marca? Ona czeka na kwiata, prezent, jakąś chlastawkę, w sensie perfumę jakąś, a co dostaje? Butelkę alkoholu. I to w organizmie mężczyzny. ósmego marca kobieta jest elementem biernym, a jakże inaczej jest pierwszego listopada właśnie. To jest jej dzień. Tu kobieta jest czynnikiem aktywnym. Cały przebieg dnia świątecznego ma pod kontrolą. Rano budzi dom, daje śniadanie, wskazuje, w co się domownicy mają ubrać, kwiaty znicze w ręce każe brać i na cmentarz. Najważniejszym jednak aspektem Dnia Kobiet pierwszego listopada jest to, że kobieta kupuje sobie na ten dzień nowe ciuchy. Czy kobieta na ósmego marca kupuje nowe ciuchy? Nie. A widzieliście na cmentarzu, jak wygląda rodzinna procesja? Na czele pani domu, w nowym okryciu, nowym kapelusiku, berecie, nowy but. Cudowna, świeża, wystrojona królowa dnia. No pokazuwa, stylizacja. A za nią kto podąża? Szary koleżka w starej, skórzanej kurtce, poprzedzony przez wystający brzuszek, prawda, spodnie z materiału, nie dżinsy, bo to święto, rozchodzone buty, no taszczy kwiaty i reklamówkę ze zniczami, marząc o ósmego marca, kiedy to on jest królem dnia. Tak, pierwszego listopada to, to jest prawdziwe święto kobiet, ale na wszelki wypadek nie składajmy w ten dzień kobietom życzeń, no bo, bo głupio się wygląda z rozbitą doniczką chryzantem na głowie.